Jakiś czas temu potrzebowałem podzielnicy do tokarki. Niestety nie mogłem takiej nigdzie znaleźć, dlatego zaprojektowałem, sam wydrukowałem na drukarce 3D. Tak jak widać, jest kilka opcji do wyboru. Dosyć gęste, gęste otwory. Tak to się montuje. Spełnia swoje zadanie. Elementy składowe. Tarcza z otworami montowana na osi. W ten sposób. Do tego jest nakrętka mocująca. I tutaj do ustalania otworów.